Karol Nawrocki to jest bla bla bla. Niczego dla Polski załatwić nie potrafi, zresztą i tak nie pracuje dla Polski, tylko dla Trumpa. A więc trudno oczekiwać, aby doszło do jakiegoś porozumienia pomiędzy rządem Tuska a Nawrockim, skoro rząd Tuska pracuje dla Polski, a Trump ma swojego Nawrockiego i Nawrocki robi to, co Trump mu każe. A Trump mu każe rozwalać polski rząd po to, żeby przejąć Polskę i po to, żeby Polska pomagała mu w rozwalaniu Europy. No i temu służy Nawrocki, takie są fakty niestety. A więc, szanowni państwo, mieliśmy spotkanie, drugie spotkanie w cztery oczy pomiędzy Donaldem Tuskiem a Karolem Nawrockim. Nie wiemy, co na tym spotkaniu zostało uzgodnione. Wiemy, że trwało około godziny, natomiast wiemy, co stało się przed tym spotkaniem. No, okazało się, że tak na stworzenie dobrego klimatu do rozmowy Alfons Nawrocki postanowił zawetować kolejne trzy ustawy rządowe, a więc jego liczba wet to już jest 23 weta, od kiedy pełni obowiązki prezydenta Polski. No cóż, no tym razem zawetował między innymi ustawę cyfrową. Ta ustawa cyfrowa miała posłużyć temu, ażeby skutecznie walczyć z fake newsami w sieci, jak również, żeby walczyć z przestępczością nie tylko cyfrową, chodziło między innymi o pedofilię. To się Nawrockiemu, zdaje się, nie podobało. No ale o co chodzi? No chodzi o to, że przecież Nawrocki liczy na wsparcie trumpistów podczas nadchodzących kampanii wyborczych w Polsce w przyszłości. Do tego jest mu potrzebna przestrzeń nieuregulowana. A więc chodzi o to, ażeby można było spokojnie propagować fake newsy, różnego rodzaju dezinformacje, tak żeby jego mocodawcy ze Stanów mogli spokojnie robić kampanię wyborczą PiSowi i prawicy w Polsce, tak żeby wyeliminować polski rząd. No bo o co chodzi Nawrockiemu? I tu musimy sobie jasno powiedzieć, że tu nie chodzi o żadną politykę. To nie jest tak, że obecny spór pomiędzy Tuskiem a Nawrockim to jest jakiś tam spór polityczny, bo Tusk reprezentuje koalicję 15 października i to jest obóz liberalno-centrowy, a z kolei Nawrocki jest prawicowy i stąd ten spór. Tu nie ma żadnego sporu ideologicznego, to są wszystko bajki. Znaczy tak nie jest. I chcę powiedzieć jasno i wyraźnie, to nie jest żaden spór polityczny, to nie jest żadna walka polityczna, tylko to jest wojna o Polskę. A więc ten konflikt, który przejawia się obecnie w postaci konfrontacji Nawrocki-Tusk, to jest po prostu walka o to, gdzie ma Polska być za kilka lat i jakiej my Polski chcemy. Mamy z jednej strony Nawrockiego, osobę kompletnie zdemoralizowaną i trzeba o tym przypomnieć, no bo niektórzy zapominają niestety, kim jest Nawrocki. A więc tak, Nawrocki, Karol Nawrocki, czy Tadeusz Batyr, czy Nawaki, już sam się trochę pogubiłem. Dla niektórych Nawrocki, dla innych Batyr, dla Trumpa Nawaki. To były Alfons, czyli sutener, chuligan, oszust, złodziej, neonazista, No i być może również osoba uzależniona od jakiejś tam substancji, no bo dziwne jest to jego ciągłe branie w dziąsło. To jest Nawrocki, tak? No osoba kompletnie zdemoralizowana i zresztą dlatego, że jest zdemoralizowany, tylko wybrał Kaczyński, no bo Kaczyńskiemu chodziło o to, ażeby mieć w końcu prezydenta, który będzie już totalnie na jego smyczy i nie będzie mu się stawiał. W opinii Kaczyńskiego no jednak Andrzej Duda mu trochę podskakiwał, no i Kaczyński chciał mieć kogoś tym razem, który tym razem już mu nie podskoczy, tak? No i Nawrocki jest takim właśnie modelem, a więc był taki casting w PiSie na osobę najbardziej zdemoralizowaną. Okazało się, że ten casting nawet przegrał Mateusz Morawiecki. No i ten casting właśnie wygrał Karol Nawrocki, Alfons, chuligan, złodziej, oszust, neonazista, no i jak wszystko na to wskazuje, ćpun, tak? A więc osoba zdemoralizowana, kompletnie zdemoralizowana, nie mająca absolutnie żadnych wartości, ani żadnych zasad, który został de facto wynajęty przez Kaczyńskiego po to, ażeby jako pełniący obowiązki prezydenta Polski po prostu chronić interesów PiSu, tak? A więc żeby chronić pisowskie złodziejstwo, żeby zadbać o to, żeby nie powstały żadne ustawy, które mogłyby jakkolwiek PiSowi zagrozić pod względem majątkowym. Takim przykładem była blokada ustawy regulującej rynek krypto w Polsce. No bo o co chodziło prawicy? Chodziło o to, ażeby ten rynek nie był regulowany, ażeby można było robić wszystko, co się chce, bez żadnej kontroli. Chodziło o transakcje, o pranie pieniędzy, bo do tego głównie służy krypto. Takie są fakty w Stanach, tak to wygląda w Europie, tylko że Europa reguluje tą patologię, a w Polsce tego nie uregulowano, dlatego, że Nawrocki po prostu to zablokował. A zablokował to dlatego, ponieważ to nie było na rękę PiSowi, czy być może nawet nie tylko PiSowi, bo PiS chciał ukryć swoje złodziejstwo, z kolei ludzie z Konfederacji jednej czy drugiej chcieli ukryć swoje związki z Rosją i nie tylko, z trumpistami również, a więc regulacja krypto uniemożliwiłaby przepływ aktywów, tak? No i tyle, i o to chodziło. <clears throat> A więc Nawrocki zablokował tą ustawę po to, żeby można było spokojnie ukrywać swoje złodziejstwo, po to, żeby można było nadal transferować środki finansowe, opłacać różnych ludzi poza wszelką kontrolą, tylko o to chodziło. Tylko tyle i aż tyle. Natomiast o ile Nawrocki, jak sam sobie powiedział, jest decyzją Kaczyńskiego, o tyle jest on de facto rzeczą Trumpa, bo ten człowiek nie reprezentuje Polski, on reprezentuje Trumpa. I to trzeba sobie jasno powiedzieć, naprawdę trzeba to w końcu zrozumieć, że to nie jest tak, że Nawrocki jest jakimś tam przedstawicielem jakiegoś tam trendu politycznego, w związku z tym on nie godzi się na takie czy inne decyzje rządu. Absolutnie nie. Znaczy, jego to nawet nie obchodzi, tak? Jego interesuje tylko to, żeby ten rząd po prostu osłabiać, żeby pokazywać jego brak sprawczości, żeby ten rząd właściwie nic nie mógł zrobić, nic nie mógł zdziałać. Chodzi mu tylko i wyłącznie o to, nic więcej. Dlatego blokuje różnego rodzaju ustawy. Już wiemy, że zablokuje przecież ustawę o osobie najbliższej. A więc no, to wszystko tak naprawdę służy tylko temu, żeby po prostu rozwalić polski rząd. I robi to tylko dlatego, ponieważ takie ma zlecenie od Trumpa. Trumpowi chodzi o to, żeby przejąć Polskę, bo teraz trwa de facto walka o to, gdzie my będziemy, jako Europejczycy, jako Polacy, tak? Czy będziemy wasalami USA, czy będziemy niezależnym podmiotem? No, Trump widzi w Unii Europejskiej zagrożenie, bo cokolwiek ktoś sobie by nie myślał, jednak Unia Europejska to jest gigant gospodarczy i dla Amerykanów jest konkurencją w wielu dziedzinach, tak? Czy to motoryzacja, no jakby nie po nic tak się łączą koncerny amerykańskie z francuskimi, na przykład teraz całkiem niedawno doszło do podpisania umowy pomiędzy Fordem a Renault po to, żeby stworzyć wspólny samochód elektryczny, tak, i konkurować jakby wspólnie z Chińczykami. Dlatego Trump zauważa, tak, tą konkurencję z Unii Europejskiej i jemu zależy na tym, żeby tą Unię po prostu rozwalić, po to, żeby te państwa po prostu jedne po drugim po prostu sobie po prostu przywłaszczać, tak? O to tylko chodzi. I dlatego jemu nie jest w smak rząd Tuska, bo ten rząd nie jest po prostu opłacany przez niego, tak? Nie był mu w smak Rafał Trzaskowski, bo to nie był jego prezydent, tak? I tu chodzi tylko o to, o nic więcej. A więc Nawrocki ma za zadanie, jest opłacony tak naprawdę i to wykonuje, żeby rozwalić po prostu rząd Tuska, żeby rozwalić ten rząd, żeby ten rząd w końcu upadł i żeby władzę przejął w Polsce ktoś, kto będzie posłuszny Trumpowi. Chodzi tylko o to. A więc ten człowiek nie reprezentuje polskich interesów i takie są fakty. Natomiast na jego skuteczność jest, można powiedzieć, nijaka, tak, żadna. No przecież Nawrocki, jak objął pełniący obowiązki prezydenta, jak przejął pałac prezydencki, przypomnijmy, nielegalnie to się stało, ale to już jest jakby inna kwestia. No to co? On obiecywał, że załatwi sprawę Mercosuru, tak? On pojedzie tak do Włoch, pogada z panią Meloni, wręcz sam proponował rządowi swój udział, tak? W tych negocjacjach, rząd to zrobi. No i rząd powiedział, okej, jedź, załatwiaj. <laughs> No i co się okazało, że no nic nie załatwił, tak? A więc no, jego sprawczość na arenie międzynarodowej po prostu jest żadna. On u Amerykanów nie załatwi niczego, dlatego że Trump go nie szanuje. Znaczy Trump nawet nie ma pojęcia, jak się Nawrocki nazywał. Jego to nie obchodzi, tak? To jest jakaś tam jego inwestycja. Co go to obchodzi, że Nawrocki nazywa się Nawrocki, Nawaki, czy jakiś tam inny ktoś, tak? Co go to interesuje? I to nie jest tak, jak niektórzy twierdzą, że to nie ma znaczenia, jak Trump nazywa polskiego prezydenta. To ma znaczenie. To jest kwestia szacunku, tak?
Jakkolwiek by Trump nie mówił o Macronie, a Macron o Trumpie, bo się panowie wymieniają uprzejmościami od ponad 8-9 lat, to jednak Trump wie, jak nazywa się Macron, tak? I nie mówi Macrin, nie mówi ice cream, tylko mówi Macron, tak? I wie, jak się nazywa Macron. A jakoś jak się nazywa Nawrocki, Trump tego nie wie i go to nie obchodzi. I to pokazuje tak naprawdę wagę Nawrockiego, tak? Jego wartość dla Trumpa, który jest de facto dla Trumpa jakąś tam rzeczą, tak? Którą Trump wykorzystuje do jakichś tam swoich celów. A więc sprawczość Nawrockiego taka realna sprawczość jest żadna, tak? Bo nikt się z nim nie liczy, ani w Europie, ani za oceanem, ani właściwie nigdzie. A więc jedyne co może, to wykonywać plan Trumpa. A plan Trumpa polega na tym, żeby przejąć Polskę, do tego trzeba rozwalić rząd Tuska, do tego trzeba więc wetować wszelkie możliwe ustawy, po to, żeby spełnić te oczekiwania, które przed nim stawia Trump, tak? I tyle. I to jest Nawrocki. To jest bla, bla, bla i działalność antypolska. To jest właśnie, to jest cały Karol Nawrocki, tak? I <clears throat> już nawet zostawmy jego przeszłość. Okej, ma taką przeszłość, jaką ma, po prostu niezwykle ohydną, ale można było spodziewać się, czy oczekiwać, czy mieć nadzieję, być może naiwną zapewne, że okej, dojdzie do objęcia obowiązku prezydenta Polski, bo wiadomo, że zrobił to nielegalnie, trzeba to przypomnieć. My nie znamy wyniku wyborów prezydenckich w Polsce, tak? Nikt tego nie policzył, bo pani Morawska to zablokowała. Po drugie, my nie mamy prawomocnej decyzji o ważności wyborów prezydenckich w Polsce, ponieważ Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych nie jest żadnym sądem. I to jakby to mówią wszystkie sądy świata. I ponieważ my nie mamy prawomocnej decyzji o ważności wyborów prezydenckich w Polsce, to Szymon Hołownia jako marszałek Sejmu nie miał prawa przyjąć przysięgi od Nawrockiego. To są fakty. I jakby nikt temu nie zaprzeczy. Każdy, który stoi na straży prawa i ma jakiekolwiek pojęcie o prawie, tak? Takie są fakty. Nawrocki nie jest legalnym prezydentem. Natomiast okej, jest tam, gdzie jest i można było oczekiwać, że skoro pełni tą zaszczytną funkcję w tych trudnych czasach, jakie mamy obecnie, to będzie chciał działać dla Polski. On nie chce działać dla Polski, on działa dla Trumpa, tak? I tyle. A więc co za różnica, czy to jest ustawa o edukacji, jak się okazuje, że Nawrocki, wetując ustawy, uzasadnia swoje weto przepisami, których nie ma w ustawach. Taka sytuacja miała miejsce w ustawie, którą wysłał mu MON, którą wysłał mu MEN, przepraszam, czyli Ministerstwo Edukacji Narodowej, czyli Barbara Nowacka. Nawrocki powoływał się na przepisy, których w tej ustawie nie było, tak? Znaczy, no sorry, no to już jest śmieszne. Jeśli on nawet nie wie, co wetuje, no ale nie wie, co wetuje, bo go to nie obchodzi, tak? Co go to obchodzi? Znaczy, jemu chodzi tylko o to, żeby demolować pracę rządu, nic więcej. Czy to jest ustawa o edukacji narodowej, czy to jest ustawa o utworzeniu Parku Narodowego, czy wiatraki, co go to obchodzi, tak? Nie ma znaczenia. Byleby rządowi robić pod górkę, byleby robić na złość i to wystarczy, tak? Tylko tyle i aż tyle.
Robi to, bo ma takie zlecenie. I dlatego no nie ma takiej opcji, żeby z Nawrockim się można było jakoś porozumieć. To się nie wydarzy, tak? On nie ma w tym interesu. Tak samo jak nie ma takiej opcji, żeby się porozumieć z Nawrockim w sprawie naprawy, zwyczajnej naprawy wymiaru sprawiedliwości w Polsce, no bo tu musi być jakiś konsensus znaleziony, no to natomiast Nawrocki tego konsensusu nawet nie będzie szukał, bo on tego nie chce, bo jemu właśnie o to chodzi, żeby w Polsce nie było prawa, tak? Żeby można było bezkarnie kraść, żeby można było bezkarnie robić transakcje, brać kasę z zagranicy, żeby nie można było kogokolwiek jakkolwiek skutecznie za to ścigać. Przecież mu o to chodzi, tak? Chodzi mu o to, żeby nie można było jakkolwiek się dobrać do pieniędzy, których ukradł PiS, tak? Żeby był wymiar sprawiedliwości nieskuteczny, tak żeby prawica była bezkarna, mogła bezkarnie działać i brać kasę z zagranicy, tak na swoją działalność. Dodatkowo jeszcze zagranica mogła spokojnie fake newsami, różną tam działalnością w sieci zwyczajnie wykańczać rząd polski, tak? I ludzi, którzy naprawdę są polskim rządem, a nie jakimś tam rządem zagranicznym. I to też jest dla mnie jakimś absurdem, jak ja teraz słyszę, że za umowę z Mercosurem, Unii Europejskiej z Mercosurem jest winny Tusk. No sorry, znaczy ja przepraszam, ale to już jest jakiś absurd. Tą umowę negocjował Mateusz Morawiecki, tak? Najpierw Beata Szydło, potem Mateusz Morawiecki. Czy nawet sam Kaczyński przyznał, przepraszam, że to Morawiecki negocjował, tak? Nie, on się od tego odciął. Odszukajcie sobie Państwo, jest wypowiedź Wojciechowskiego, Janusza Wojciechowskiego, byłego komisarza polskiego z ramienia PiSu, komisarza w Komisji Europejskiej, który mówił wprost, tak, w mediach, że właściwie on nie wie, o co chodzi, tak, tym wszystkim, którzy krytykują tą umowę Unii z Mercosurem. No, jeśli się uda komuś sprzedać jakieś kurczaki gorszej jakości na rynku europejskim, niech próbuje, tak, jaki problem? No, nie rozumie problemu, tak? A więc Wojciechowski bronił Zielonego Ładu, przecież Kaczyński mówił, że Zielony Ład to jest de facto program PiSu. Wojciechowski bronił umowy z Mercosurem, a teraz prawica ma pretensje do Tuska i ktoś atakuje w miejsce zamieszkania ministra rolnictwa, tak? Krajewskiego. Znaczy to jest jakiś absurd, tak? Znaczy, sorry, znaczy to ludzie prawicy chwalili umowę z Mercosurem, a teraz mówią, że nie. I rozkręcają jakieś protesty, tak, bo już wiadomo, że za tymi protestującymi stoją ludzie z PiSu, z Konfederacji, tylko po to, żeby zaszkodzić rządowi. Ale wiesz, to się wszystko wpisuje w jeden wielki schemat. Chodzi o to, żeby ten rząd obalić, dlatego że no niestety, ale polska prawica nie jest polska, tak? <laughs> No, takie są fakty. Polska prawica nie jest polska. Polska prawica bierze kasę od Putina, to na pewno. Ale przede wszystkim realizuje politykę Trumpa, tak? Po prostu chce przejąć władzę w Polsce po to, żeby Trump mógł Polskę wykorzystywać do rozwalania Unii Europejskiej. To robi Nawrocki, to robi PiS, to robi Konfederacja. No niestety polska prawica nie ma nic wspólnego z polskością dzisiaj. I trzeba sobie teraz to uświadomić.
I szanowni Państwo, to jest o tyle niebezpieczne, że żyjemy naprawdę w sytuacji niezwykle dynamicznej i niebezpiecznej, tak? Znaczy, tydzień temu doszło do porwania Nicolasa Maduro w Wenezueli, a więc Wenezuela ma wrócić do strefy wpływu amerykańskiej, tak? Widzimy, że chwieje się rząd irański. I tam też również może dojść za chwilę do upadków reżimu irańskiego. Co nie byłoby złą rzeczą. Natomiast o co chodzi? Chodzi o to, że ktoś postanowił naprawiać to, co uznał za anomalię końca XX wieku. No, ponieważ uznawało się, że Iran, to, że Iran przeszedł w strefę wpływów, można powiedzieć, sowiecką wówczas, to była anomalia, bo to była strefa wpływu amerykańska. Potem Wenezuela, tak, też Amerykanom gdzieś tam umknęła. No i teraz ktoś to po prostu naprawia. No i pytanie, co to oznacza dla nas, dla Polaków, no bo być może jest też tak, że ktoś uznał, że te przemiany po 1989 roku też były anomalią i trzeba to naprawić i Polska wróci pod wpływy rosyjskie po prostu po to, żeby świat poukładać. Dlatego, że mamy ludzi w Stanach, mamy ludzi w Chinach i w Rosji, którzy uważają, że świat byłby o wiele bezpieczniejszy i spokojniejszy, jakby były trzy bieguny, tak? A więc Stany, Chiny i Rosja. Trzy bieguny i tyle. A więc Stany mają zwasalizować cały świat zachodni. Zresztą mówi o tym Trump, nawet powiedział, że nie będzie go ograniczało nic oprócz jego moralności. Znaczy, jak Trump mówi o moralności, to nie wiem, czy on mówi serio, czy to są jakieś żarty, <laughs> ale okej. Ale w takich żyjemy czasach, tak, że jakby powracamy do stref wpływu i ktoś jakby próbuje skorygować to, co uznaje za anomalię XX wieku, końca XX wieku, czyli odejście, wyrwanie się Iranu z amerykańskiej strefy wpływu, Wenezueli, no i teraz być może przyjdzie czas na Europę Środkową, no bo to wszystko się dzieje za porozumieniem stron, znaczy to, co dzieje się w Wenezueli, to, co stało się w Wenezueli, to, co być może wydarzy się w Iranie, to wszystko się dzieje za zgodą, za aprobatą Putina, tak, on się na to godzi. Oddał Wenezuelę. Okej, no być może to też jest tak, że w aktualnej sytuacji Putin niewiele mógł zrobić, no bo na przykład wiemy, że jeśli chodzi o obronę przeciwlotniczą, takie doszło do ataku na Wenezuelę 3 stycznia, no to wenezuelska obrona przeciwlotnicza była nieskuteczna, bo im brakowało części zamiennych, tak, bo to jest głównie rosyjski sprzęt. Wiadomo, sprzęt idzie na Ukrainę rosyjski, a więc brakowało po prostu im sprzętu na Wenezueli. No więc być może faktycznie jest tak, że Rosja niewiele mogła zrobić, natomiast no niemniej Rosja nie protestowała jakoś, jak Amerykanie zlikwidowali tak jakby głowę tego rządu. Właściwie sprawili, że Maduro został porwany, porwali go. No i faktycznie no, ucięli temu reżimowi głowę, można powiedzieć, tak? I przejmują powoli Wenezuelę. Słyszymy, że od kilku dni trwają jakieś przygotowania do ewakuacji Ajatollaha Khameneiego do Moskwy.
A więc jeśli to wszystko się dzieje, to dzieje się wszystko za jakimś porozumieniem Putin-Trump, które z pewnością jest faktem, no bo panowie gadają ze sobą często, trudno, aby rozmawiali ze sobą tylko o pogodzie, tak? I to oznacza tyle dla nas, że skoro Amerykanie przejmują Wenezuelę i Iran, to w zamian za to coś musi być dla Rosji, tak? A więc być może dla Rosji jest to, że po prostu Rosja powróci tam, gdzie była przed 1989 roku i być może naprawi to, co Putin nazywa największą tragedią XX wieku, czyli upadek Związku Radzieckiego. A więc być może jest tak, że za aprobatą Amerykanów po prostu Polska już została sprzedana na powrót do strefy rosyjskiej. I to się dzieje tu i teraz. Sytuacja jest dynamiczna, jest niebezpieczna dla nas, bardzo niebezpieczna, ponieważ my jesteśmy na styku tych stref wpływu. Mamy Amerykanów, Rosjan i mamy Unię Europejską, która też próbuje się jakoś odnaleźć w tej nowej sytuacji. No i w tej sytuacji mamy prezydenta, czy też pełniącego obowiązki prezydenta, szanownego Alfonsa Nawrockiego, który nie działa dla Polski, który działa dla Trumpa. W tej sytuacji, gdzie Trump dogadał się z Putinem, Nawrocki stawia na Trumpa i stawia na to, żeby rozwalać polski rząd. Tak? A więc to jest to sytuacja niezwykle niebezpieczna. I teraz pytanie, co zrobi z tym rząd? No bo no niestety, ale rząd sprawczości za bardzo nie ma. I nie robi z tym zbyt wiele, a mógłby zadziałać konkretnie. I trzeba sobie jasno powiedzieć, że trzeba się dostosować do nowych warunków, w których przyszło nam żyć na świecie. Skończyły się rządy grzecznych, praworządnych chłopców, tak? Teraz rządzi siła i przede wszystkim sprawczość. A więc ten, który ma sprawczość, ten ma władzę. I to jest tak, jak powiedział kiedyś Trump, tak, że są ludzie, którzy mogą, ludzie, którzy nie mogą. Nawrocki szkodzi, bo może, tak? Natomiast polski rząd nie może z tym nic zrobić. I jeśli nie może z tym zrobić, to po prostu upadnie. No ale jeśli polski rząd zrozumie, że żyjemy w innej epoce, w epoce, gdzie liczy się sprawczość i że nikt nie pyta zwycięzcy, jak do tego doszedł, tylko po prostu się ocenia jego zwycięstwo, no to wygra, jeśli nie, to przegra. No i w tej sytuacji, skoro Trump porywa Maduro, to po prostu polski rząd powinien zrobić tak, żeby Ziobro, jego szanowna małżonka i pan Romanowski wrócili do Polski, tak? A jak zrobić? No to przepraszam, ale chyba od tego są służby, żeby wiedzieć, jak zrobić. To ja mam im ślepak ze Strasburga to mówić? Chodzi o sprawczość i efektywność i koniec, tak? Skoro Nawrocki szkodzi rządowi, niech rząd zadziała. Niech mu odetnie prąd, światło, tak, gaz, niech mu odetnie budżet, odbierze mu ochronę policyjną. Jeśli ktoś zaprotestuje, niech rząd zadziała. Niech te protesty po prostu stłumi, tak? I koniec, kropka.
Bo dzisiaj, powtarzam raz jeszcze, liczy się sprawczość. A więc albo rząd, albo Tusk zadziała konkretnie i zrobi coś, żeby Nawrocki nie szkodził Polsce, albo po prostu ten rząd przegra i za chwilę powstanie rząd, który będzie protrumpowski i ten rząd nas po prostu odda w ręce Trumpa, czyli Putina, którzy zrobią z nas rosyjską strefę wpływu z możliwością dla Amerykanów robienia biznesu. Bo tego <clears throat> dokładnie oczekuje od Polski Trump i Putin. Tego oni oczekują. A więc wspieranie Nawrockiego to jest wspieranie pomysłu Trumpa i Putina na Polskę, tak? Ten pomysł to właśnie jest rosyjska strefa wpływu robienia biznesu dla Amerykanów. Temu służy Nawrocki. Jakby Karol Nawrocki jest w tym sensie antypolski, że nie prezentuje polskich interesów. Już pal sześć z jego przeszłością. Ten człowiek codziennie Polsce szkodzi. Nie ma żadnej sprawczości, a tam, gdzie może, to szkodzi. Szkodzi na zlecenie. Zlecono mu obalenie rządu polskiego i on to robi, tak? Po prostu on to robi, krok po kroku i te weta temu służą. A więc to teraz pytanie jeszcze, polski rząd w końcu zareaguje jakoś tam i zrozumie, że żyjemy w nowych, innych czasach, gdzie to już nie jest czas, gdzie się mówi o praworządności i tak dalej. To jest czas, gdzie się mówi o sprawczości i efektywności, tak? I to się dzisiaj ocenia, czy ktoś jest efektywny, czy nie. Trump pokazał, że może. Wysłał komandosów do Wenezueli, porwał Maduro, koniec, kropka, pokazał, że może, tak? Teraz obala reżim w Teheranie, dogadał się z Rosją i tak dalej, pokazuje, że może, tak? Nawrocki wetuje wszystko, co wychodzi z rządu, tak? Bo może, tak? Może to robić. A rząd, mimo tego, że wiele może, to nic nie może, tak? Nic nie robi, po prostu. No i tyle, bo ten rząd w końcu zrozumie, że trzeba działać. Oczywiście ubrudzić sobie rączki, złamać parę paragrafów, tak, żeby być efektywny i skuteczny i mieć sprawczość, albo po prostu przepadnie, tak? A wraz z tym rządem przepadnie Polska, bo do Tuska można mieć wiele pretensji. Ja nigdy nie byłem jego wyborcą. Natomiast dzisiaj to jest tak, że on reprezentuje Polskę, tak? Nie w Stany, czy tam Niemcy, czy coś, tak? Tylko Polskę. I dlatego ja go popieram, chociaż mam do niego bardzo, bardzo ograniczoną ilość sympatii. I to delikatnie to ująłem. A Nawrocki reprezentuje interesy Trumpa. Czy reprezentuje? On jest własnością Trumpa, tak? I już pal 6 z jego przeszłością, już pal 6, że ma chronić pisowskich złodziei. Dzisiaj kłopot jest taki z Nawrockim, że on robi to, co robi, bo tego oczekuje Trump, tak? A więc albo się uda tego człowieka w jakiś sposób unieszkodliwić, zablokować, Unieszkodliwić oczywiście żadnej przemocy na myśli nie mam, żeby tutaj to była jasność. Ale unieszkodliwić, no właśnie. Unieszkodliwić jego działalność. Odciąć wodę, prąd, gaz. Tak? Pokazać mu, że też coś można mu zrobić, tak? Zablokować mu możliwość wyjazdów. Przecież to wszystko zależy od rządu. Jeśli chce strajkować, jeśli nie chce pracować, chce wszystko wetować, to dlaczego podatnik ma mu płacić za jego szkodzenie Polsce, tak? I to by było unieszkodliwienie jego negatywnej działalności, tak? Szkodliwej działalności. No albo rząd tego nie zrobi, no i po prostu przegra, taka z nim przegra Polska, takie są fakty. Natomiast to też zależy od nas, szanowni państwo, tak? Jeśli będziemy tak jak te barany siedzieli i nie robili z tym nic, no to Nawrocki będzie robił swoje. Chyba że znajdą się ludzie, którzy zaprotestują i którzy zrozumieją, na czym polega problem. Jeśli znajdą się ludzie, którzy zrozumieją, że tu nie chodzi o jakąś tam politykę, to nie jest walka polityczna, to jest wojna o Polskę, o przyszłość Polski. Jeśli tacy ludzie się znajdą, wyjdą na ulicę, zaprotestują, pójdą pod pałac prezydencki, no to może coś się zmieni. No a jeśli nie, no to cóż. To też zależy od nas, szanowni państwo, gdzie jest Polska. To nie jest tak, że poszliście zagłosować z wielką łaską i to jest wasz wielki wyczyn patriotyczny i teraz czekacie, aż wam dadzą. Nie, tak to nie działa. Trzeba samemu troszkę pójść, zawalczyć o Polskę, jeśli ta Polska dla was cokolwiek znaczy. Takie są fakty. A tego nie zrobicie, to pójdzie za was prawica, tak? I oni sobie zawalczą i sobie wywalczą spokojnie. Mają wsparcie Trumpa, mają wsparcie Putina, także dadzą radę. Także zastanówcie się nad tym, gdzie chcecie być, tak, za kilka lat. Nie chcecie robić nic, to nie róbcie nic, ale potem nie skarżcie się, że będziecie strefą wpływu rosyjską z możliwością dla Amerykanów robienia biznesów i że Polska będzie taką, można powiedzieć, robolnią na usługach amerykańskich i taką strefą wpływu rosyjską, gdzie polskie państwo będzie istniało tak za PRL-u, tak? Bo tego właśnie chce Nawrocki. On służy Trumpowi, który dogadał się z Putinem. A więc, no, niech każdy decyduje, gdzie chce być, tak? Ja będę walczył z Nawrockim. Nie dlatego, że do niego coś mam, bo ja do niego nic nie mam. Znaczy, to jest osoba, która moim zdaniem jest bardzo antypatyczna i nie ukrywam, że czuję się wręcz ubrudzony, kiedy o nim mówię, bo naprawdę brzydka postać. Nieczysta. Natomiast trzeba to robić, bo ten człowiek szkodzi Polsce, tak? I szkodzi Polsce dlatego, że on nie reprezentuje polskich interesów. On reprezentuje interesy Trumpa, nie polskie, tak? A więc trzeba to w końcu zrozumieć i działać, konsekwentnie działać, żeby zablokować jego szkodliwą działalność. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję Państwu za wysłuchanie tego nagrania. Bardzo proszę o wsparcie mojego kanału. Przypominam, ja nie biorę pieniędzy, nie będę brał pieniędzy, nie chcę Państwa pieniędzy, nie chcę niczyich pieniędzy. Ten kanał jest niekomercyjny, jest niezależny, nie jest na sprzedaż. Natomiast bardzo proszę o lajki, Bardzo proszę o subskrybowanie mojego kanału na YouTubie. Bardzo proszę o komentarze. Bardzo proszę o informowanie swoich znajomych, swoje kontakty o moim kanale. Proszę również o udostępnianie moich filmów. Proszę, oprócz pieniędzy, o to wszystko, co się składa na wsparcie mojego kanału. Ten kanał jest dla Państwa. A więc żadnych pieniędzy, ale oprócz tego będę wdzięczny za wszelką formę wsparcia, jaką mi Państwo udzielicie, za którą już z góry dziękuję. Przypominam również o możliwości kontaktu ze mną, kontaktu bezpośredniego, czyli na adres mail stefanik.zbigniew@lapost.net, czy też zbyszek.stefanik@gmail.com. Również jestem dostępny na portalach społecznościowych, na przykład na Messengerze, więc proszę kontaktować się ze mną, jeśli ktoś sobie tego życzy, jak mu wygodnie. Zachęcam Państwa do oglądania moich kolejnych filmów, których nie zabraknie. Tymczasem bardzo Państwu dziękuję za uwagę i poświęcony czas. Do usłyszenia. Do zobaczenia.